Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj kolejny fragment taki yy, z tego rozwoju myśli eschatologicznej u apostoła Pawła. List do Filipian. Nazwałbym ten list do Filipian takim odkryciem nieba. Oczywiście nie odkryciem w tym sensie, że faktycznie jest to odkrycie, bo, bo niebo jest odkryte w tekstach Starego Testamentu. To nie jest tak, że apostoł Paweł sobie gdzieś wymyślił jakąś koncepcję, nie wiadomo skąd, ale raczej można powiedzieć, że właśnie w tej jego procesie takim refleksji to niebo się pojawia. Pojawia się dlatego, że pojawia się konkretna, praktyczna potrzeba, to znaczy pewne, pewna refleksja. To znaczy, przypomnę, że zaczęło się od tego, że apostoł Paweł po prostu czeka na powrót Jezusa. To jest pierwszy Tesaloniczan i drugi Tesaloniczan. Potem pojawia się przekonanie, że być może nie doczeka. I stąd więcej nauczania się pojawia o zmartwychwstaniu w kontekście tego, że apostoł Paweł nie jest pewien, czy nie będzie tym wskrzeszonym, więc to zmartwychwstanie jakby jest tym tematem głównym dla niego w piętnastym rozdziale listu do Koryntian. W liście do Rzymian pojawia się pytanie nowej rzeczywistości, w której będziemy żyć. No ale pojawia się kolejne pytanie naturalnie, no dobra, ale co się będzie działo ze mną pomiędzy moją śmiercią a moim zmartwychwstaniem? No i tu się właśnie pojawia w liście do Filipian ten wątek. Wątek, który się też pojawia w bardzo praktycznym momencie życia apostoła Pawła, kiedy on tak naprawdę nie wie, czy szybko nie umrze. A dlaczego tak myśli? No dlatego, że jest w więzieniu i wie, że to się może źle dla niego skończyć. I, i właśnie, i mówi tak. Według oczekiwania i nadziei mojej, że w niczym nie będę zawstydzony, lecz że przez śmiałe wystąpienie, jak zawsze, tak i teraz, uwielbiony będzie Chrystus w ciele moim, czy to przez życie, czy przez śmierć. Czyli innymi słowy, apostoł Paweł nie wie, czy przeżyje, czy nie przeżyje. Generalnie mówi, moją troską jest to, żeby Chrystus był uwielbiony, czy to przez sposób, jak będę żył dalej, czy to przez śmierć. No i yy, naturalne to jest, że jeśli myślimy nad tym, że możemy niedługo umrzeć, zastanawiamy się, no dobrze, no ale co ze mną się w takim razie będzie działo? Wiem, że zmartwychwstanę, to, to, to apostoł Paweł wie. Wie, że Chrystus powróci i to zmartwychwstanie jest powiązane z jego powrotem, no ale co się dzieje pomiędzy tej przestrzeni czasowej, pomiędzy śmiercią a zmartwychwstaniem? No i tu się pojawia ten wątek od dwudziestego pierwszego wersetu. Albowiem dla mnie życiem jest Chrystus, a śmierć zyskiem. Czyli tak naprawdę mówi, yy, dla niego jakby to pragnienie, uwielbienie Chrystusa jest najważniejsze, bo życiem jest Chrystus. Czyli jakby żyje dla Chrystusa. Skoro żyje dla Chrystusa, to nie ma problemu, żeby żyć dalej. Ale z drugiej strony mówi, śmierć jest zyskiem. No i to jest trochę zaskakujące stwierdzenie, w jakim sensie śmierć może być zyskiem. No, czytamy dalej, dwudziesty drugi werset, dalej mówiąc jakby i o życiu, i o śmierci. Mówi tak: jeśli życie moje w ciele umożliwi mi owocną pracę, to nie wiem, co wybrać. Czyli innymi słowy, jakby ma dwie opcje, żyć dalej albo umrzeć. I mówi, śmierć jest zyskiem. Jeszcze do końca nie wiemy, czemu śmierć jest zyskiem, ale mówi, że śmierć jest zyskiem. I mówi, no jeśli mam żyć i dalej jakby to życie ma mieć sens, a co to znaczy, że ma mieć sens? No, że umożliwi mi owocną pracę, to nie wiem, co wybrać. Mówi tak, albowiem jedno i drugie mnie pociąga. Czyli jakby, no, nie jest to prosta kwestia do rozstrzygnięcia. Pragnę rozstać się z życiem i być z Chrystusem. I tu się pojawia wyjaśnienie, dlaczego śmierć jest zyskiem, bo to daleko lepiej. Czyli zwróćcie uwagę, że dla niego rozstanie się z życiem nie jest jakimś pójściem nie wiadomo gdzie, nie jest jakimś, nie wiem, snem, jak to po niektórzy chrześcijanie, nie tylko chrześcijanie twierdzą, tylko po prostu mówi, jak się rozstanę z, Chryst- z życiem, to będę z Chrystusem. Jak się rozstanę z życiem, to będę z Chrystusem. I zwróćcie uwagę, że jest to dokładnie ta sama, to samo przekonanie, jakie ma apostoł Jan w objawieniu. No ale jakby niezależnie od objawienia, chciałbym wam pokazać, że apostoł Paweł też o tym mówi, tak? Mówi, ja trafię do Chrystusa. Ja będę z Chrystusem. I można by zadać pytanie, dlaczego będziesz z Chrystusem? No, najprawdopodobniej dlatego, że wierzy, że po prostu będzie tam, gdzie Chrystus. Że po śmierci, jakbyśmy zerknęli do listu do Filipian, że skoro Chrystus jest głową, skoro Chrystus jest yy, właśnie tym, z, z którym całe nasze zbawienie jest związane. Drugi rozdział, piąty werset. I nas, którzy umarliśmy przez upadki, ożywił wraz z Chrystusem. Łaskiem, łaską zbawieni jesteście. Wraz z Nim wzbudził, wraz z Nim posadził w okręgach niebieskich w Chrystusie Jezusie. Innymi słowy, jakby apostoł Paweł widzi, że jesteśmy związani na zawsze z Jezusem Chrystusem, jako naszym Zbawicielem. Razem z Nim jesteśmy ożywieni, ale co się dalej stało z apostołem Pawłem, jak został, jak, jak został z martwych wzbudzony? Razem z Nim posadzony, to jest Psalm sto dziesiąty, po prawicy Boga Ojca i razem, no właśnie, razem z Nim wzbudzony i razem z Nim posadzony w okręgach niebieskich w Chrystusie Jezusie. Czyli innymi słowy, apostoł Paweł wyciąga prosty wniosek w liście do Filipian, że kiedy umieram, idę do Chrystusa, należę do Chrystusa, razem z Nim zostałem, dostałem nowe życie w Chrystusie, Chrystus króluje po prawicy Boga Ojca, siedzi po prawicy Boga Ojca. Gdzie trafię po śmierci? Trafię do Chrystusa. Gdzie siedzi Chrystus? Po prawicy Boga Ojca. Będę z Chrystusem do czasu zmartwychwstania, tam gdzie On jest, czyli w niebie. Czyli w niebie. No w niebie, czyli w tej rzeczywistości transcendentnej, niebiańskiej, tej, gdzie jest Boży Tron. I dlatego, mówi, śmierć jest dla mnie zyskiem. Można by zadać pytanie, no normalnie rzecz biorąc, z perspektywy Starego Testamentu, gdzie nie ma tej koncepcji, tak, bycia z Chrystusem, Jest Mesjasz, jest Psalm sto dziesiąty, jest proroctwo, ale to wszystko jest takie trochę, wiecie, zanurzone w takim, takiej niepewności, takiej niejasności. I tutaj też trzeba przypomnieć, że objawienie jest postęp, postępujące w Starym Testamencie, czyli z takiej pewnej mętnej, niejasnej wizji przy, przyszłości ona się krystalizuje, rozwijając się w trakcie, jak chrystologia się rozwija, jak nauczanie o Chrystusie, o Mesjaszu się rozwija, też nasze zrozumienie czasów przyszłych się rozwija i rozwija się ostatecznie właśnie w taki sposób, że apostoł Paweł może powiedzieć, śmierć dla mnie jest zyskiem, bo będę razem z Chrystusem. Po śmierci trafiam tam, gdzie jest Chrystus. Gdzie jest Chrystus? Siedzi po prawicy Ojca. Razem z Nim zostałem wzbudzony z martwych, razem z Nim będę również posadzony po prawicy Boga Ojca. Będę z Nim. Będę z Nim na ten czas, dopóki nie wróci. No i dlatego właśnie takie, a nie inne nauczanie w liście do Filipian. Chociaż dwudziesty czwarty werset mówi, lecz z drugiej strony pozostać w ciele to ze względu na was rzecz potrzebniejsza. No ale tak naprawdę powiedzmy sobie uczciwie, to jest taka trochę rozważanie, kiedy umrę, tak? Bo ostatecznie i tak umrę, no chyba że Chrystus powróci wcześniej. No ale jak nie powróci, to po prostu mówi, jestem zmęczony, fajnie by było być już z Panem, śmierć jest zyskiem, ale jak mogę służyć owocnie, to oczywiście chętnie będę służył i to też mnie pociąga, chcę służyć Chrystusowi, podoba mi się służba dla Chrystusa, no ale kiedy ona się skończy, to wiem, gdzie trafię. Będę z Chrystusem. Być Chrystusem to daleko lepiej. Nie w kontekście życia w ogóle, myślę, że też w tym sensie, że yy, chociaż w jakimś sensie może i życia w ogóle, nie wiem. Są różne chwile, czasami niektórzy ludzie mówią, ja to bym jeszcze chciał żonę znaleźć, albo ja to bym jeszcze chciała mieć dziecko, albo zobaczyć, jak to dziecko wnuki gdzieś tam mi rodzi, yy, jak mamy dorosłe dzieci. Yy, I są takie miejsca, myślę, że chcemy coś jeszcze zobaczyć i jakby myślę, że to jest naturalne i nie ma w tym nic złego, szczególnie w perspektywie Starego Testamentu. To życie jest darem od Boga i jest dobre i błogosławione. No ale oczywiście to życie przyszłe jest czymś doskonalszym. Bo ta nowa rzeczywistość, tak jak mówiliśmy ostatnio w liście do Rzymian, jest czymś doskonalszym, czymś, czymś pełnym chwały, czymś, co jest ciągłością, kontynuacją tego, co jest, ale jest czymś lepszym. Przy całej kontynuacji i trwaniu jest czymś doskonalszym i lepszym. Także być z Chrystusem jest daleko lepiej, ale służmy, służmy, służmy Chrystusowi swoim życiem. Jedno i drugie jest błogosławione. Nie ma problemu w tym, że czasami się zastanawiamy, które wybrać. Bylebyśmy mieli tą wizję właśnie, że Chrystus jest tym, z kim jest nasza przyszłość i nasza doczesność związana. I razem z Nim królować będziemy, jeśli tylko wytrwamy. Czego życzę nam wszystkim.
Z Nim i na wieki dla Niego żyć będziemy. To jest, to jest sedno, o którym też gdzieś mówi Jan, siedemnasty rozdział. Panie, dziękujemy Ci za tą przyszłość. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że możemy być z Tobą, kiedy umrzemy. Panie, że wiemy, gdzie trafimy. Paweł wiedział, my wiemy. Daj nam, daj nam się nie bać, daj nam trwać przy Tobie i zachowuj nas przy sobie i prowadź nas do Ojca. I Panie, bądź uwielbiony za łaskę, którą, którą mamy w Tobie. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem. Do zobaczenia.